Cześć, cześć, cześć. I tak nagrywam tak nagle, niespodziewanie, tak z głupa, tak nagrywam filmik tak na szybko, żeby szybko Wam wrażenia z, um, opowiedzieć. No, o co chodzi? Nabyłem właśnie, w zasadzie już wczoraj, drogą elektroniczną konkurenta dla Battlefielda cztery, o którym ostatnio Wam bardzo dużo opowiadałem, pokazywałem nawet pudełko i ten kiks z numerami płyt w pudełku. Tym razem mam wersję cyfrową, ściągniętą przez Steama, ale zaraz, o czym ja mówię? Oczywiście o nowym ym, Call of Duty, yy, czyli duchach. Jak prezentuje się yy, yy, na tle yy, Battlefielda cztery Call of Duty? I oczywiście po raz kolejny mówimy tu o y, kampanijnej ocenie, o ocenie trybu single player. Dziś czytałem dość ciekawą y, recenzję na Grach Online y, Gambrinusa, tegoż Call of Duty, gdy on mi się ściągał, bo mm, trzeba wam powiedzieć, że jest to grubo dwadzieścia osiem gigabajtów. Y, nie wiem dlaczego tyle aż. Dla samej kampanii single player, z multiplayerem, z mapami na multika jest to sześćdziesiąt siedem giga. Huh, dużo, nie? To dużo za dużo. Przejdźmy do sedna. No cóż, Battlefield w kwestii grafiki wygląda, przepraszam, wygrywa zdecydowanie. Battlefield ma świetny silnik graficzny Frostbite trzy, oszałamiające efekty cząsteczkowe, wysoką rozdzielczość tekstur, mm, świetne oświetlenie, zwłaszcza oświetlenie, tu, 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 tu Battlefield i jego silnik Frostbite ma naprawdę, naprawdę góruje nad innymi, nad y, CryEngine'em też trzy zero. Z kolei CryEngine, że tak wtrącę, ma lepsze, lepszej jakości tekstury, ale nie mówimy tu o silnikach graficznych. Zdecydowanie Battlefield zwycięża. I w przypadku Call of Duty nie pamiętam, yy, który to był silnik, on się nazywał. Hmm. No mniejsza z tym. W każdym razie graficznie jest słabo. Albo nawet jeśli nie słabo, to przeciętnie. Oczywiście dzięki temu gra działa na różnych konfiguracjach sprzętowych, na słabszych kompach. No, hm, to pierwsza od dawna gra, która gra, no, działa w miarę płynnie, bo nie jest zbyt dobrze zoptymalizowana w Full H D, czyli tysiąc dziewięćset rozdzielczości, tysiąc dziewięćset dwadzieścia razy tysiąc osiemdziesiąt.
Ale graficznie słabo. Tekstury, mm, tekstury są, no cóż, no, co by tu powiedzieć, niezbyt wyraźne i szczegółowe. Oświetlenie jest ok, w porządku. Yy, miało być, miał być silnik udoskonalony. Właśnie tak jak wszędzie mówią i wszędzie piszą. Teksturki są tylko lekko podciągnięte, troszeczkę. Yy, co jeszcze? Troszkę lepiej wyglądają ludzie, troszkę poprawione tekstury. Mm, tak, tak, ten Riley, którego tak podobno ostro animowano, wcale nie wygląda rewelacyjnie. Czyli ten pies, ten pies, pies, który jest największą sensacją, który, który promował wręcz w pewnym momencie Call of Duty, ale no chyba nie za bardzo go wypromował. Poza tym przeciętnie ze względu na grafikę. W zasadzie to, co zobaczyłem, to troszeczkę więcej efektów cząsteczkowych, iskier, dymu, o, ognia, błysków, trochę z oświetleniem i efektami cząsteczkowymi poprawiono, ale to nie wystarczy, żeby pokazać grafikę na najwyższym poziomie, bo to nie jest grafika na najwyższym poziomie. Jest na średnim poziomie, da się grać płynnie dzięki temu, ale trochę to razi, trochę trąci myszką, jak się wcześniej grało w Battlefielda czwórkę. I choć trzeba było tam iść na mocne kompromisy względem ustawień graficznych, to jednak wygląda on dużo, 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 dużo ładniej i dla samych widoczków i scenerii jest po prostu warto, warto tą grę, no, przynajmniej zagrać, no, jeśli już nie kupować, bo no, niekoniecznie ją trzeba kupować, nie? Dla samej grafiki. Nie, no to za mało, bo za drogo, za dużo kosztuje, za droga jest. Za to wydaje mi się, że trochę lepszą ma fabułę ta gra. Troszkę ciekawszą, choć taką oczywiście naciągniętą do granic możliwości, nierealną, ale, ale lepszą, bardziej wciągającą, mm, głębszą nieco niż Battlefield cztery. Bardzo ciekawe realia ta gra przedstawia. Stany Zjednoczone chylące się ku upadkowi, zniszczone przez własną broń orbitalną, przejętą przez tajemniczą federację założoną przez Wenezuelę, która skupia całą Amerykę Południową i która atakuje najpierw Karaiby zajęła, potem Meksyk i atakuje U S A już od dziesięciu lat. Fajne, ciekawe scenerie, choć graficznie średnio się przedstawiają, to jednak yy, rdzewiejące, gnijące, butwiejące, rozsypujące się domy, samochody, ulice, niegdyś tętniących życiem miast, pełnych ludzi są fajne, są klimatyczne i to wszystko w wielkiej, potężnej Ameryce. Choć ona oczywiście nie jest już tak potężna, bo trochę ją y, tak y, z innej beczki trawi jeszcze kryzys ekonomiczny. Jeszcze są różne problemy finansowe. No militarnie póki co jest jeszcze najpotężniejsza. Ale widoki, no realia są ciekawe, fabuła jest niezła, super są przerywniki opowiadające dalsze fragmenty historii, choć tekst jest w nich cokolwiek głupi, no może nie głupi, ale banalny, to jednak fajnie są zrealizowane. No trudno to trochę opisać, fajnie by to było, żebyście zobaczyli, jak lubicie te gry, znaczy strzelanki, jak macie. Narrator mówi, natomiast my oglądamy wyłaniające się z oparów i z chmur mgły budynki, pojazdy, ludzi, albo też z niej takiej jakby mm, eksplozji krystalicznych form. Trudno to opisać, ale to fajnie wygląda. To jest tak artystycznie zrobione. No, nie tak banalnie, niezwykła jakaś wstawka, tylko tak trochę artystycznie i często pojawia się motyw maski tytułowych duchów, prawie w każdym filmiku. I to jest fajne. To jest, to jest, to jest przedstawiony w sposób oryginalny. Takich przerywników prowadzących kolejną misję nie było jeszcze. To jest plus, to jest plus, to jest istotny plus. Gameplay jest podobny, no, że stary silnik, no to mechanika jest podobna, kryjemy się za osłonami, yy, przycelowujemy, bo jak nie przycelujemy dobrze, no to jest, nie, nie wyszczelamy się we wroga, w wroga. Zero destrukcji otoczenia, bo to jest stary silnik, to już mówiłem. A szkoda, bo w Battlefieldzie czwórce można poszaleć nawet w kampanii. Nawet w kampanii jest niezłe, niezły model zniszczeń, już nie mówiąc o multiplayer, multiplayerku. Eee, I tu ciekawostka taka troszeczkę odświeżająca grę, to jest właśnie ów tajemniczy, super animowany pies Riley, Riley, Wilczur. Przełączamy się na kamerę zamontowaną na jego grzbiecie i yy, poruszając się wśród traw wyszukujemy wrogów, żeby yy, wskazać cel yy, no, no ludziom, bohaterom, którymi gramy wcześniej, yy, rodzinom Walkerów, bo to jest dwóch braci, albo też podbiegamy i atakujemy i zagryzamy wroga. To jest taki leciuteńki powiew świeżości do tej skostniałej formuły, bo również gdy nie jesteśmy Rileyem, możemy wskazać mu cel do ataku i on nam wspomaga nas w walce. To jest fajne, to jest fajne, trzeba przyznać. Czy to za mało, żeby zupełnie odświeżyć, odnowić formułę?
Co jeszcze? Fajne, fajne są dwie króciuteńkie wstawki na orbicie przed atakiem Odyna, gdy walczymy z napastnikami atakującymi z promu kosmicznego. Fajnie, no, w stanie nieważkości się walczy i tak troszeczkę inny sposób poruszania, inny sposób strzelania. To jest też taki oddech małej świeżości. Zresztą to wszystko było też w, w, w tym w recenzji. Ja się trochę zasugerowałem, ale się zgadzam. Zgadzam się w pełni z stwierdzeniem, że to jest takie leciutkie odświeżenie formuły. A tak poza tym jest po staremu. To jest stary, dobry kod. Stary kod, podobny jak Black Ops dwa, Modern Warfare trzy, yy, niejako troszeczkę zmiksowaną fabułą yy, Moderna trójki i Black Opsa dwójki. Jakby to tak zmiksować i połączyć, to, to wyjdzie yy, historia, yy, historia właśnie duchów. E, Fajne są oskryptowane sekwencje, bardzo fajne, trzeba przyznać, że są niesamowite. No, no wyspole, zrobię tu spoilery, ale jak już zniszczymy tam stację Odyn, to jak spadamy w atmosferę i płoniemy, wokół latają szczątki, to jest fajne. Albo jak walczymy w mieście, w Caracas, które nagle ulega zatopieniu, bo, bo, no bo nasi wrogowie wyszczeliwują rakiety w tamę i nagle walczymy z falami. W pewnym momencie nas unosi pod wodą, wraki prze, przepływają, ciała wokół nas, niemal się uderzamy o te ruiny, o te wystające betonowe kawałki. No i jest to, jest to fajne, fajne, jest to klimacik fajny, trzeba przyznać. Mam nadzieję, że takich oskryptowanych scenek będzie więcej. A, przepraszam, jeszcze na samym początku, gdy uciekamy z San Diego atakowanego przez pociski Odyna, który, który się wali, wybucha, ziemia się otwiera, następują tąpnięcia, wstrząsy, wszystko się wali, sypie, wa- wali, nawet ziemia się unosi, auta wybuchają. No to też, też, też. Takie sekwencje to jest plus, plus. Zawsze, to zresztą te oskrypto sceny, jak to nazwam, to zawsze był plus tej serii, zawsze był to plus i no, budował klimat. I może już nie podnosił adrenaliny, ale budował klimat. Ogółem gra jest słabsza, nie dostaje ode mnie piątki jak Battlefield. Yy, z tym, że Battlefield, yy, no cóż, no, no cóż, dostał tą ocenę yy, ze względu na ze względu na grafikę wyższą. Tu jest czwóreczka, mocna czwórka, ale to wszystko, co mogę dać. Fajnie się gra. Yy, ostatecznie trudno mi ocenić, czy lepiej mi się gra w kampanię Battlefielda, czy lepiej w Koda.
Grałem właśnie przez ostatnie dwie godziny i y, te pierwsze misje w kodzie i oczywiście jest misja retrospekcyjna też. Jak w Black Opsie dwójce. Tych nawiązań jest całkiem sporo, bym powiedział. Generalnie, generalnie jest to na wyrównanym poziomie. Poziom jest bardzo wyrównany. Raz się waha w górę, raz się waha w dół. Ale obie gierki, obie strzelanki są fajne. Ale nie super, nie rewelacyjne. W zeszłym roku pozytywnie, w przeciwieństwie do recenzji, zaskoczył mnie trochę Black Ops. Mocny, długi, z ciekawymi misjami taktycznymi. Nie zgadzam się z recenzjami, że są bardzo nieudane. W tym roku jest w porządku, jest na poziomie, ale chyba od czasu Bioshocka Infinita, co było w odległym kwietniu, nie spotkałem super strzelanki, super F P P, który by mnie tak mocno, mocno, mocno klimatem, oprawą, fabułą, wydarzeniami tak wciągnął i pozwolił dać sobie wysoką ocenę, piątkę, czy też według skali growej dziewięć na dziesięć. Nie, nie, nie. Battlefield siedem i pół, C O D Ghost siedem zero. Jest w porządku, jest dobrze, ale nie jest rewelacyjne. I tym kończę moją mini recenzję e, Battlefielda. E, co za pomyłka, co za pomyłka. E, Call of Duty Duchów. Idę zjeść kolację. E, a następnym razem raczej się tu w końcu już pojawię, e, żeby mm, wam e, ocenić e, film. Bo jutro wybieram się na grę Endera, co zapowiadałem e, tam kilka filmików wcześniej. Na pewno spróbuję zrecenzować ten film jutro wieczorem, jak e, wrócę z kina, z galerii, jak wrócimy. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie rozrywka na najwyższym poziomie. No cóż, recenzja była pozytywna. Jeszcze nie czytałem opinii forumowiczów, ale to też jutro nadrobię. To na razie, to tyle. Żegnam Was. Duch.